Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki. W dzisiejszym odcinku nagrywam to o trzeciej trzydzieści, więc proszę o wyrozumiałość, jeśli chodzi o mój tok myślenia. Będzie orka M T Z-em. Nie będziemy rozsiewać nawozu. Głos jest dalej zbugowany, bo nagrywam to tego samego dnia, którego nagrywa, nagrywa, nagrałem zeszły odcinek, tylko po prostu półtorej godziny później. A właśnie, póki pamiętam, mamy nowy nabytek na farmie, zmieniłem sobie beczkę na taką o. Już praktycznie pieniędzy nie mam. Jeszcze ogarniemy sobie kilka pól może przed. Więc tu mamy pierwsze pole. To jest pszenica, więc mnie to zbytnio nie interesuje. Yy, ale tu już mamy skoszone pole. Takie bym wziął. Tylko dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, no tak średnio. Yy, dalej. Ja bym szukał najchętniej łąki, nie? I na przykład tutaj mam taką fajną, dużą. I wcześniej mówiłem, że fajnie by ją było mieć. dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Nie wiem, tak sobie po, poskaczemy po polach, zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. Była jakaś taka wyjebitna ta tutaj. Ale tutaj taka fajna mała. Jesteśmy tutaj. Ile to tu kosztuje? dwadzieścia tysięcy, więc taka łąka, myślę, bardzo spoko. Poczekajcie, to tutaj jest pole dwadzieścia dziewięć, nie. A to... A, bo to są podzielone. W sumie, ta tu kosztuje trzydzieści tysięcy, ta tu dwadzieścia. No. Opłaca się bardziej tą kupić, więc weźmiemy sobie pożyczkę trzydzieści tysięcy. I teraz ją kupimy. Yy, gdzie to było? Tutaj. Ja sobie poza odcinkiem po prostu ją skoszę i w ogóle najprawdopodobniej na siano kiszonkę. Tutaj proszę bardzo jest. Teraz sobie zamknę drzwi od obory. Tutaj T M R-a poza odcinkiem też narobiłem krową, więc mają co jeść. Mam czas ustawiony na piętnaście. Na jeden, czekajcie, to sobie ustawię na piętnaście, a nawet na trzydzieści, żeby ta orka była taka, wiecie, bardziej nocna. Dobra. Będziemy orać sobie tutaj to pole, które młócimy od kilku odcinków tak naprawdę. Już nie wiem. Najlepiej by było zacząć od tego winkla chyba. Dobra.
Tak o. Dobra, i zaczynamy. Teraz, aby pierwszy przejazd przejechać prosto. O, dobra, nie opuściłem. Zarobiliście. Aby pierwszy przejazd przejechać prosto, potem już tak naprawdę pójdzie z górki. No, do tego M T Z to tak średnio bym powiedział, ten pług też przydałoby się nowy kupić. I nawet sobie teraz zobaczymy, bo czemu by nie. Idzie to w miarę prosto, ja sobie poza, za, dokończę orkę poza odcinkiem. Yy, co chciałem sprawdzić? Chciałem sprawdzić pługi. Pługi chciałem sprawdzić, bo jednak yy, przydałaby się jakaś czwórka. Bo my mamy, proszę ja was, pług ten tu i on ma właśnie do dziesięciu kilometrów na godzinę. A ja bym kupił coś takiego. Ten do dziewięćdziesięciu koni, więc tak średnio by było z innym ciągnikiem. A jeśli chodzi o głębosze, bo też jest taka opcja. A tu nie ma nic takiego dla nas. sto trzydzieści koni. W sumie to ten pług robi jak dwuskibowy, więc przydałby się coś innego. Jakiś... Może tak sobie pooglądałem też ciągniki, skoro już jestem. Zapożyczymy się trochę bardziej, uderzymy może w pola. Interesowałby mnie ten M T Z. On jest w miarę tani właśnie. Tutaj osiem dwieście. Ja ceny mam z farminga, więc jak najbardziej. Renówka jest za tania. I też bym chciał po prostu iść w tej serii właśnie w M T Z-y. Jak taka, wiecie, zaufana marka może. Później by te poglądy się zmieniły, jeśli bym po prostu... Yy, co? Po prostu te takie lepsze M T Z-y by się skończyły, bo wiadomo, M T Z-y są produkowane do iluś tam koni, a po, powyżej to może bym sobie później ewentualnie na jakiegoś Johna wymienił, ale na razie to tam jest odległa przyszłość. To już by było po zmianie mapy. W sumie zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie wiem dokładnie. E, ogólnie ja chyba nagrywam ten odcinek, idę spać, bo kurde trochę wykończony jestem. W sumie nie ma się co dziwić. Siedzę na kompie od jakiejś szesnastej, jest trzecia w nocy, więc no powiem wam, trochę się przysiedziało, wiadomo, z przerwami, ale w sumie to też nic nie zrobiłem, tak szczerze mówiąc.
O szesnastej nie, osiemnasta gdzieś. osiemnasta, siedemnasta. Na kompo usiadłem, bo jeszcze byłem w jednym miejscu. Jeszcze byłem w pracy. No i tak to wygląda. Ogólnie to chciałem tutaj cokolwiek robić, ale gnojówki nie mamy zbyt dużo. Właśnie. Gdzie to jest? No cztery tysiące litrów to tam jest praktycznie nic. Obornika mamy jeszcze mniej, ale teraz widać wydajność tutaj elegancka jest. O, też może kilka krówek by się kupiło, bo jednak sto dziewięćdziesiąt jeden godzin to jest jakieś trzy cztery dni. W sumie teraz no, ten czas na piętnaście to będzie lecieć najprawdopodobniej szybko. Yy, Więc te krówki też w tym czasie, teraz ja na trzydzieści mam czas, więc on trochę szybciej będzie. Myślę, jak będzie taki wieczorny, yy, wieczorny moment, to sobie, czekajcie, bo tutaj jest na chwilę tworzenie pól włączę. Bo tam był taki, taka kępa trawy, że tak się wyrażę. W ogóle to sobie jeszcze miniaturkę zrobię. Coś takiego. Najbardziej na pół. O może tak, o. Dobra. Cyk, zdjęcie na miniaturkę. Dobra. Odcinek chyba nie będzie za długi, bo ta orka to też jest nie wiadomo co. No zobaczę, zobaczę. Hmm. Zależy jak nam się tu będzie grało. Powiem wam szczerze, że najprawdopodobniej usieję nawóz i po nawozie dam, ale to ten nawóz to poza odcinkiem, będziemy, odcinek siewów będzie ponownie. Tym razem właśnie M T Z-em, bo zeszły był jeszcze Zetorkiem, też właśnie robiony. Więc możecie się tego w przyszłości spodziewać. Właśnie moje konto to jest szesnaście tysięcy, teraz wziąłem te trzydzieści tysięcy kredytu, to właśnie chcę szybko żniwa zrobić, żeby chociaż trochę mi się zwróciło. Tutaj będzie najprawdopodobniej soja zasiana, żeby właśnie się szybko zwróciło. W sumie słomy mam dużo, więc czemu by nie. Jeszcze będzie orka. W sumie to teraz trochę głupio to robię, bo oram głupie pole, a mógłbym zaorać łąkę. I w sumie to mógłbym po prostu zacząć orać inny fragment.
Nie no, trawa jest, więc poza odcinkiem to sobie może jeszcze siano kosy zrobię. Wyłączę sobie wzrost roślin na razie. Póki pamiętam, bo później będą z tym problemy. Jak przeważnie. Ogólnie tutaj żorka będzie żmudna i to strasznie tym pługiem, bo to był pług do wytorka. Tutaj nie wiem, czy ten M T Z tak przednie, bez przedniego napędu, ile ma koni? osiemdziesiąt pewnie gdzieś. Yy, M T Z z przodu. No osiemdziesiąt koni on ma, więc tak bez przedniego napędu tak słabo. A ten tam ile miał? sto? sto dziesięć? Bo to już jest ten z przednim napędem właśnie ten większy, bo osiemdziesiątki później też były, nie, dziewięćdziesiąt koni ma, więc trochę niby tam dziesięć koni tylko mocniejszy, ale tak naprawdę to dużo daje ten przedni napęd i tak sobie też będziemy grać bardziej realistycznie, bo w sumie do tego M T Z, żeby dać pług czteroskibowy, to no na takich prostych polach to czemu by nie w ogóle do podorywki, ale jeśli chodzi o takie górzyste bardziej tereny, to taki M T Z na głęboką orkę, żeby bez przedniego napędu był, to tak trochę słabo orać. Według mnie przynajmniej. Zależy jeszcze, wiadomo jaka jest gleba i w ogóle. No, się rozgadałem strasznie. Nie wiem, czy tam mówiłem wcześniej, ale chyba tak, że nowy nabytek tutaj, proszę bardzo, beczka. Niestety jest ona tylko na wodę i cysternę po prostu będę sobie wypożyczał to, co to te dziesięć tysięcy. Jeszcze będziemy patrzeć. Yy, przeważnie będę wypożyczał to, jak będę miał ponad dziesięć tysięcy tego mleka. tysiąc na dzień przeważnie mam. Więc tam i będę sprzedawał, jak będzie naprawdę dobra cena, bo tak to się nie opłaca tutaj tego mleka mieć. Też mógłbym mieć wszystko po prostu w soi i najprawdopodobniej po prostu będę robił live'y, że będę robił po dwa trzy żniwa i tego na odcinkach nie będzie, tylko ro-, będę robił takie podsumowanie jakby. Też jakaś nowa przyczepa by się przydała, bo ta nasza jest mała strasznie. W sumie to ta, ta dwukołówka też jest spoko rozwiązaniem, bo no, na takich, na przykład my mamy te dwadzieścia hektarów, to mamy dwukołówkę, nie? Wiadomo, to jest wszystko w jednym, w jednym kawałku, tak się wyrażę, i to tam dużo jazdy nie ma i tak naprawdę na dwukołówką naszą wejdą dwa zbiorniki kombajnu, a my i tak jeździmy co jeden, bo też mamy głupie miejsce do sypu w realu i to tak ciężko wjechać, bo trzeba cofnąć, to jeszcze jest wylane wyżej z trzydzieści centymetrów, czterdzieści i to właśnie trzeba tam zawsze, wi-, wiadomo, jakieś podkłady robić, to też sześćdziesiątką wiadomo się zwozi, jak jest taka mała przyczepa, to słabo, żeby yy, cofnąć. W ogóle to było w tym roku takie zdarzenie, że właśnie było mało osób, bo ja to tylko ja zostałem, bo tam wszyscy jechali gdzie indziej, no i przyszedł czas na żniwa. Kombajn był dostępny, więc pomyślałem, że zadzwonię do kombajnisty, zadzwonię do taty, uzgodnimy wszystko i po prostu będę odwoził. No i przyszedł deszcz. Ja oczywiście trochę smutny, bo to jednak był taki rok, że kombajn, o kombajnisty było ciężko, bo tam się psuło mu coś w tym klasie jego, nie wiem co tam było. No i ciężko było kombajnistę, właśnie chcieliby, chcieliśmy jak najszybciej też to mieć skoszone, żeby zbelować i mieć z głowy, wiadomo jak wszyscy. No i czy mu doszło po prostu, bo tam wziął w dzierżawę dla swoje i tam nie miał czasu, żeby swoje kosić, a wiadomo jak to jest, jak się robi usługi u kogoś, to od razu ludzie, sąsiedzi się pytają, czy też można tak odmówić, to też słabo. I właśnie chcieliśmy mieć wszystko, a że mu pasowało praktycznie idealnie, żeby do nas podjechać, no to też była zapowiadana burza z deszczem. No i skończyło się to tak, że miałem w planach skosić jakiś hektar, a skosiłem pięć, to znaczy kombajnista skosił cztery pięć hektarów, więc myślę, że to jest naprawdę dobry wynik. Ale pod koniec to już był drive, kurde, to już, kurde, jak to się mówi po polsku. Wiadomo, jak ktoś nie wie, to ja jestem z Kaszub i to też czasami mówię po kaszubsku niektóre słowa. Tak, wiadomo, język jest mieszany, bo się trochę tego, trochę tego uczyło i teraz tak mówi, ale to już ten, ten deszcz tak padał ostro, że wiadomo, jak tam trochę popada, to tam też od razu wielkiej tragedii nie ma. Tam trochę przysuszy na, na klepisku, bo wiadomo, małe gospodarstwo tam w silosy się nie opłaca inwestować. No i to już lało, tak szczerze mówiąc, to, to w ostatnią przyczepkę to był transport ekspresowy. No ale wszystko się dobrze skończyło. Potem bodajże dwa dni później to, ta słoma już była sucha, więc to już szło zbelować to. Wszystko było dobrze. No i tutaj właśnie się rozgadałem strasznie. No jak na ten trzyskibowy pług, który ora jako dwuskibowy, bo jak widać, czekajcie, nawet wam pokażę, są dwie tekstury orki przygarnięte, więc trochę słabo, ale to właśnie będzie też połączone ta łąka z... Może wiecie co, ja to po prostu zaoram, nie będę tej trawy już kosił.
Bo skoszę tam to, tam to chyba prosto zakultywuję, jeśli będzie taka możliwość i tyle będzie z tej trawy. No nie, tam to nie zakultywuję, tylko po prostu skoszę sobie poza odcinkiem. Na pewno nie dzisiaj, bo to już jest zaraz czwarta, a ja się chcę wyspać. Też nagrywam o takiej godzinie, bo w tygodniu nie wiem, czy mi się będzie chciało jeszcze zmontować, to wiadomo, to tam jest chwila. Ten render to wiadomo też, szczerze mówiąc, nie chce mi się w tygodniu, jak z roboty przychodzę nawet grać, to ten, ta chwila, żeby zmontować ten filmik, bo wiadomo, ja to tylko odszumiam tak naprawdę, podkładam muzykę, to tam jest chwila i to, ten render to mi aż tak nie przeszkadza, tylko właśnie jak mi się coś grało, to tak słabo. A tak jak przychodzę z pracy, tak naprawdę nie mam właśnie, jak mówię, siły na nic, to no słabo z tym graniem. Nie chcę się po prostu siedzieć, ja mam tak dobrze, że po prostu odpalę sobie coś i rozwalę się na łóżku i leżę. W sumie jakaś playka by się przydała albo coś, bo jak się nie chce siedzieć, to może by się na playce pograło. Kiedyś. Zobaczymy, jak będzie kasa. Na razie jednak priorytetem jest mikrofon, żeby lepszy mieć, bo z tym oszumianiem to tu jest trochę zabawy, a też mój głos jest taki bardziej komputerowy przez to. Jak ktoś się nie zna, to właśnie to, ta redukcja szumu to tak robi właśnie, że ten głos nie jest aż tak realny. Kurde, szesnaście minut już jest, więc naprawdę spoko czas, myślę. Właśnie ja sobie to pooram. W sumie wszystko moje chyba wymaga zaorania, nie? Wymaga za... Czekajcie, kurde, żeby tutaj było tak git w miarę. I wymaga zaorania. Eee, było. Eee, to tak. To tu też. To tam niby nie, niby tak. No to tu też, czyli wszystko... Nie, to tu nie. Więc to tam ja tylko tak naprawdę chyba kultywatorem przejadę i tyle. Tylko to ten tu placek, a to chyba wiecie co sobie poza odcinkiem kogoś na usługi wezmę. Po prostu wypożyczę sobie jakiś ciągnik z gruberem, no z gruberem, z głęboszem i to tam zgłęboszuję, bo nie chce mi się tego robić. Też od tego sezonu będę starał się y, już powoli wszystko wdrażać, czyli tam wapno i tak dalej. Nie no, od tego sezonu wapna nie, nie będzie, ale będą chwasty i w ogóle, więc myślę, że też spoko.
No, to tak naprawdę praktycznie koniec farminga, yy, farminga odcinka. Nie wiem, jak jest z szwagrówką dalej, bo jak mówiłem wcześniej, nagrywałem, nagrywam praktycznie jeden po drugim filmie. Coś pewnie kilka filmów nagram jeszcze się właśnie jak w zeszłych odcinkach zastanawiam, to właśnie pokażę wam, jak te belki poukładałem i jak rozwiązałem tę sprawę z owijarką, bo dlaczego mam mało, tak mało kasy, a w zeszłym odcinku miałem tak dużo. Tutaj macie belki poukładane i właśnie postanowiłem zmienić tą owijarkę na coś takiego. Wiem, że to nie jest na polską serię tak na początek, że to jest za duża owijarka, taka, nie wiem, za bardzo prestiżowa można powiedzieć, ale no miałem tylko taką w modach, szczerze mówiąc, tej drugiej mi się też nie chciało pobierać żadnej innej. Ja to sobie po prostu wziąłem i to wszystko po ten, mówię, mój mózg już nie pracuje, dawno yy, powijałem i ułożyłem. No i mam spokój z tym. Nie no, myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, z, z tym oraniem, ale jest w miarę spoko. Ogólnie chciałbym też zobaczyć, na tym praktycznie zakończymy odcinek, kurde, do krów weszłem. Czy tutaj, a paczka się tutaj właśnie z tymi jajkami, no to też jest spoko chyba na, szczerze mówiąc, jeszcze tak kur nie miałem w farmingu, bo i tajemniczy wiedzą, że farminga nie gram od początku. Czekajcie, jak, jak z tymi kurami wygląda. Wydajność, zwierzę, czystość, jaja, dziesięć litrów. Dobra, niech się rozmnażają. Ja już ten odcinek kończę, tamten był trochę dłuższy, więc czemu by nie? Gdzie są T Z tutaj na górce. Dobra, więc to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam z tym widokiem. No i cześć, na razie.